Które zwierzę jest lepsze?
Kot.
A które najlepsze?
Kot.
No, zaraz to sobie wszystko przedyskutujemy. Ludzie lubią wracać do domu, w którym czeka na nich pies. I to jest fakt.
Tak? To po co w ogóle wychodzili? Bo mieli dość psa, wiadomo. Może i psy są bardziej przyjacielskie dla wszystkich, bez wyjątku.
No właśnie.
Ale koty dokładniej wybierają sobie, kogo lubią, bo mają standardy.
Psy potrafią wykonywać polecenia.
Koty też. Ale robimy to tylko wtedy, kiedy się nam opłaca.
Wy, koty, tylko śpicie.
Bo w snach rządzimy światem. A propos, pora na drzemkę.
Ludzie uwielbiają nasze szczekanie.
Aha, dlatego sąsiedzi walą w ścianę, jak szczekasz, i dzwonią po policję. Okej, jasne.
A, ja myślałem, że oni mi tak biją brawo. I zawsze się zastanawiam, dlaczego policja przyszła bez kwiatów.
Psy są zawsze głodne. A jedzą byle co. Raz widziałem, jak jadłeś skarpetkę.
A